Druga połowa lat 90., początek lat 2000. Taki Mercedes jechał po drodze. To tak. Albo ktoś go ukradł, albo ktoś kradnie i sobie kupił, no albo ksiądz. Zapraszam do oglądania. Auta do 10 tysięcy, a dzisiejszym gościem na naszym kanale jest Mercedes W210 E-klasa z 1996 roku, 2.0, 136 koni, 4 cylindry, benzyna plus gaz. Model ten konkretnie wyceniony jest mniej więcej gdzieś na 3,5 tysiąca, 4, załóżmy, że 3,5 tysiąca złotych. I tak, przegląd 164 zł, mogę się pomylić o 2 zł. Skarbowy około 75 zł oraz OC 397, bardzo mało. Na porównywarce oczywiście Mubi. Po odliczeniu 150 zł cashbacku wychodzi nas 247 zł. Jeżeli Wy chcecie zapłacić tak mało za ubezpieczenie, link macie w opisie. Wchodzicie na mubi.pl łamane na Wojtas TV. Robicie kalkulację, jeżeli Wam wychodzi najtaniej, kupujecie to ubezpieczenie i do 30 dni dostajecie zwrot 150 zł. Naprawdę działa, warto spróbować. Do tego, żeby mało, dostaniecie link, którego wyślecie mamie, cioci, wujkowi, siostrze, bratu i ta osoba skorzysta z Waszego linka, dodatkowo na Wasze konto wpłynie 50 zł. Także myślę, że warto, wchodźcie na Mubi, łamane na Wojtas TV, link macie w opisie. Przechodzimy dalej. No i tak. Ten samochód jakoś specjalnie się nie psuje, właściciel ostatnio co wymienił? Jakiś tam wahacz, wymienił jakąś końcówkę, gdzieś tam opony, wiadomo, jak w każdym samochodzie, ale jakoś tam nie było to, nie są to częste usterki tego samochodu. Wahacz wymieniał dwa razy, ale to później opowiem. No i koszt takich części podstawowych. No i mamy tak, tarcze z klockami przód 310 zł, tył 180. Klocki same naprzód 110, tył 70, amortyzatory 4 sztuki 520, sprężyny 410, wahacz 310 zł. To było wymieniane w tamtym roku chyba. Łącznik około tam 90, końcówka drążka 70 i co my tu jeszcze mamy? Olej. Koszt wymiany oleju 220 zł z filtrami. Także nie są jakieś duże koszty tych części. No na pewno wiadomo, że droższe, ale bym tak do Volkswagena powiedzmy, akurat do tego modelu Mercedesa oczywiście nie mówimy tam o jakichś wysokich półkach, no bo podejrzewam, żebyśmy chcieli amortyzatory kupić 4, takie super, to 1000 zł, nie wiem, może by nam nawet nie starczyło, tak? Czy jakieś porządne tarcze, czy coś, no to ta sama historia, ale z takich części poniżej średniej półki, to gdzieś mniej więcej te ceny by się zgadzały. No jak zwykle coś o samym modelu Mercedesa W210. Zaczęto produkcję w 1995 roku, zakończono w 2003. W 1998 roku doszły silniki CDI, czyli na Common Railu. W 1999 roku mieliśmy lift Mercedesa W210. Tak, w 1996 roku weszło nadwozie kombi o znaczeniu C210. W 2002 zakończono produkcję sedana i w 2003 roku zakończono produkcję kombi. Była też wersja cabrio o znaczeniu CLK i ona też była w fajnej wersji, wyprodukowano 35 sztuk, 25 poszło do sprzedaży, ale jak się te sportowe nazywały? Nie wiem, czy Gran Turismo, nie powiem Wam teraz. 25 poszło do sprzedaży, no a kupić ją, znaleźć, nie wiem, czy jesteśmy w stanie. Chyba już nie. Wyposażenia wersji, jakie żeśmy mieli, to była tak, oczywiście Classic, Elegance, no i oczywiście Avantgarde. Także mieliśmy Mercedesy, jak to Mercedesy na wypasie. Mi się wydaje, że z lat 90., jak się powiedziało, że ktoś ma Mercedesa, no to był ktoś, to miał samochód bardzo, bardzo luksusowy. A dzisiaj Mercedes to ja wiem, z silnikiem Renault. Chociaż też nie do końca. I tak, nadwozia jakie żeśmy mieli, no to oczywiście były nadwozia sedan, kombi, karawan. Karawan takiego Mercedesa można zobaczyć w filmie Kariera Nikosia Dyzmy, z tym z Cezarym Pazurą, jak przyjechał, jak wynieśli oczywiście trumnę i przyjechał listonosz. W tym momencie Nikoś targał z buta, wdowa jechała tym Mercedesem. Tam było pytanie, co wy jesteście pijani, a on powiedział, a kto zatrzyma karawanę? No w sumie coś w tym było. Chcemy jechać po piwo, czy po piwie, to możemy sobie kupić karawan. Myślę, że nas mało który policjant będzie odważny i nas zatrzyma. Tak, dobra, skończyliśmy na karawanie. Była karetka, była wersja sześciodrzwiowa oraz był ośmioosobowy. No i oczywiście mieliśmy też wersję kombi, siedmioosobowe i można jechać tym autem było tyłem do przodu. Siedziało się po prostu, nie patrzyło się w stronę to jak droga leciała, tylko tyłem tak jakby do kierowcy. Myślę, że to fajne doświadczenie. Dziwnie się jedzie. Jechałem kiedyś tak samochodem, który miał naprawdę tak też fotele zamontowane, naprawdę dziwne uczucie, patrząc do tyłu. Ale do nagrywania czy coś, super sprawa. A jeżeli Wam się podobają nasze filmy, to co robimy? Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz pod filmem. Zatrzymajcie, naciśnijcie ten przycisk, żeby się świecił na szaro, nie na czerwono. Subskrybuj, łapkę w górę i jedziemy dalej z filmem.
Słuchajcie, na temat silników w Mercedesie można mówić i mówić. Było ich chyba około 29 sztuk. Były diesle oraz benzyniaki. No i oczywiście były te całkiem stare diesle i mieliśmy tak 2.0 dieselka, który miał 88 koni. 2.2, który miał 91 koni. 2,5 R5, czyli pięciocylindrowy w układzie rzędowym. 113 koni, 2,5 R5, 150 koni, słuchajcie, ale już był z turbem. Potem mieliśmy E300 R6, który miał 136 koni oraz 300, która miała 170 koni. No to Wam powiem, że to już musiało fajnie jechać. W takim Mercedesiku, w dieselku, no to fajnie jechało. No i tak, dalej. 2.9 R5, 120 koni. W 98 roku doszło układ Common Rail, bezpośrednim wtryskiem paliwa. W 98 roku, że przypominam, w Volkswagenie, w Passacie na przykład mieliśmy to już w 2008, 10 lat później. Ale Volkswagen był zawsze chyba 10 lat do tyłu za wszystkimi. I tak, E220. E220 miał 2.2, moc 102 konie oraz 116 koni. No to przechodzimy sobie do benzyniaczków. Benzyniaczek taki jak jest tutaj, 2.0, 136 koni. O oznaczeniu E200. Również było E200 kompresor 2.0 i koni miało 163 oraz 197. No naprawdę szatan. Słuchajcie, nie wiem, czy wszystkie silniki czytać, bo to tam jak ktoś będzie chciał, to sobie sprawdzi. Przejdziemy do sobie może do takich ważniejszych, bo to by trwało i trwało. No oczywiście mieliśmy silniki pięciocylindrowe oraz sześcio. No i oczywiście były też silniki o oznaczeniu V8. No i V8 były, na przykład mieliśmy tak E500 5.0, który miał 347 koni. I oczywiście była wersja też E60. No i tu było, proszę Państwa, 6.0 i koni 381. Oczywiście też były wersje AMG. Występowała też nadwozie na 4 koła 4MATIC. No tak, mówiłem, nadwozia mieliśmy kombi. Słuchajcie, tak patrzę jeszcze, co za benzyniaki, takie można by powiedzieć fajne. No oczywiście na kompresorze mówiliśmy. Te oznaczenia też są różne. Tak patrzę w V6, co jeszcze z ciekawego by było. Tutaj mam E320, R6, 200 koni. No, tych silników jest naprawdę dużo. Wszystkich nie będziemy czytać. Oczywiście mieliśmy też tak oznaczenie E300 E80, nie, przepraszam, E280, 2.8 R6, 192 konie. No mówię, tych silników jest naprawdę, naprawdę dużo. Co jeszcze było z V8? Tak patrzę. AMG E36 i to nie było BMW E36. No i AMG miało 280 koni? Może E36. Wersja E36, 3 litra, 280 koni. No V8 jeszcze co były? 4.0, E420, przepraszam, 4,2 litra, moc 270 i oczywiście E420, E430, przepraszam, E430 też 270 koni. No tyle o silnikach, no mówię tam, mógłbym czytać dalej o tych dwulitrowych, tam 2,3, czy tam nie pamiętam ile było, 2,6 litra. Tyle na temat silników. Przejdźmy sobie do oględzin z bliska tego samochodu. Sylwetka Mercedes Okulara, dla kogo, komu się podoba. No to już kwestia indywidualna, tak? Z początku wiadomo, jak to wyszło, było to brzydkie, tak? Współczynnik CX tego auta było bodajże 0,27. Właściciel ściągnął sobie znaczek. Znaczek, po prostu celownik, tak? Tak zwany. Dla mnie by musiał być ten celownik, no ale to już jest kwestia każdego indywidualna. Oczywiście wycieraczka w Mercedesie. Fajna rzecz, bo jest, prawda, jedna. Ciekawe, czy to jest taniej, czy nie. Szyberdaszek. Co ostatnio, nie wiem, bardzo lubię w aucie. Przy zakupie teraz samochodu, które będę kupował, będzie musiał mieć szyberdach. Nie wiem, pewnie zaś nie trafię z szyberdachem. No i powiem Wam, wielki samochód. Nie wiem, 4,90, nie sprawdzałem ile ma, ale będzie miał coś koło tego, bo jest naprawdę, naprawdę bardzo duży. Felgi mamy z model nowszego, z 211, 16 cali. No co no, o korozji w Mercedesie można mówić wiele, tak? No to jest bez dwóch zdań. Korozja w Mercedesie występuje. W każdej klasie, tak? One gniły, czyli przy zakupie trzeba patrzeć na to, czy one ma kielichy. Tu już też był gdzieś kielich spawany, sanki były robione. Także no na to musimy uważać, żeby to po prostu było, nie? Żeby chociaż było do czego spawać, o tak powiem. Cóż więcej mogę powiedzieć? No sylwetka. Sylwetka to się musi każdemu indywidualnie podobać, tak? No były nadwozie kombi, naprawdę wielki samochód i patrzcie, tak jak tutaj teraz dojechać te kombi, no to faktycznie ten kolejny rząd siedzeń tyłem do przodu można było jechać Mercedesem W210. Naprawdę fajne rozwiązanie. No i oczywiście też robili karawany z nich, nie? Tylko że oczywiście karawan miał tu taką jeszcze, akurat pamiętam z Nikosia, tak? Z tego filmu, że miał jeszcze tutaj taką do góry nadbudowę. No wielki samochód. Czy się podoba? Jest naprawdę na dzisiejsze czasy może się opatrzył, tak? No przez to, że gdzieś tą polówkę widzieliśmy, Lupo, nie wiem teraz już nie pamiętam co jeszcze, jakieś auto byśmy znaleźli, tak? O tych lampach.
Cóż jeszcze bym powiedział? No mówię, no ten przód tak przypomina mi, jakby przypieprzył gdzieś tak w pochylone drzewo, czy w pochylony mur, czy skąd wziąć pochylony mur. Ale mówię, to jest kwestia indywidualna, komu się podoba. Mi się to auto opatrzyło, nawet mi się podoba. Podoba mi się dlatego, że jest wielkie, tak? I naprawdę się fajnie prowadzi. Tym autem się jedzie, jest takie kanapowe, siadasz, wpadasz w to auto, po prostu naprawdę jest wygodnie i nie czuć tej wielkości tego samochodu, jak się nim jedzie. Może gdzieś tam to czuć, ale nie aż tak, że jest takie za duże. Wszystko to jest jakoś takie spójne. Mówię, sylwetkę to już przypomina, powiem Wam szczerze, troszkę 124. No wiadomo, no przypomina, no bo ją zastąpiło, tak? Mercedesa mieliśmy w W124, później na koniec już był jako E-klasa, no a to od początku było oznaczone już jako E-klasa. Także mówię Wam, wielkie auto, duże, ale naprawdę tej wielkości, wydaje mi się, że w BMW E39, chociaż nie, BMW E39 Wam powiem, że jest mniejsze, przynajmniej wizualnie. Chociaż tak też, no ta sama klasa, tak? Nie, no powiem Wam naprawdę duży, duży samochód. Jeżeli ktoś nie jechał, a znajomy Wasz ma takiego Mercedesa, jeździcie na co dzień, nie wiem, Volkswagen, Audi, czy nawet BMW, niech Wam da się przyjechać Mercedesem, bo jedzie się tym samochodem inaczej. Naprawdę bardzo fajnie, bardzo wygodnie. Pływa to auto gdzieś tam po drogach i tak dalej. Czy pływa? No w porównaniu tam do jakiejś BMki, tak? BMK fajnie się prowadzi, to też się fajnie prowadzi, tylko że mówię, jest taki kanapowaty, jakby to powiedzieć. No nie wiem, ciężko, musicie sami określić. Sami musicie wiedzieć, sami się musicie przyjechać 210. No co, tyle z zewnątrz, musicie sami to zobaczyć. No i tak, idziemy sobie do przodu, oczywiście test drzwi, powiem Wam, bardzo poprawnie się zamyka. No te Mercedesy z tych lat 90., dla mnie właśnie Mercedes się skończył gdzieś w tych latach 90., ten prestiż tego samochodu i o, te drzwi coś nie bardzo. Tak, mówię, tak powiedziałem, prestiż dla mnie się tego samochodu właśnie skończył na tym Mercedesie, no bo ten nowszy, może 211 też jeszcze trochę, ale ten fotel sobie ustawię, bo trochę tak jest niewygodnie. O, czekajcie. Regulację mamy fotela góra-dół. Oczywiście oparcia i tak dalej. Tu mamy regulację nawet pod udzia, wyżej, niżej. No co wnętrze? Kierownica widać już była obszyta, ale jakoś tak, nie wiem, własną robotą. Niszczyły się te kierownice. Oczywiście, jak to na Mercedesa przystało, może nie wszyscy wiedzą, co to jest, a to jest Ręczny, nożny. Słuchajcie, i tu się go zwalnia. Odsunę. Patrzcie, ręką zasłaniam, tak żeby odskakuje. Pyk, ręczny zaciągnięty. I cyk, odskakuje. Taka zabawka. Inaczej. No co, popielniczka, sterowanie szyb, jak i tam w BMW było i tak samo. No ta deska nie wygląda źle. Dobrze to, powiem Wam szczerze, wygląda. Nie jest to jakieś twarde, plastikowe czy tam coś. Fotele też nie są jakoś zniszczone. Ten samochód ma jakoś 350 tysięcy przejechane. Szyberdaszek, lampka pół na pół szportowa. Dach możemy sobie zasłonić, takie krateczki mamy. Podłokietnik, w środku schowek dosyć głęboki. Dosyć, no jest tam głęboki, no. Jak na tak duży podłokietnik mógł być większy. No wnętrze poprawne. Siedzi się naprawdę, naprawdę wygodnie się siedzi w tym Mercedesie, także tu nie można powiedzieć, żeby się źle siedziało jak na taki duży samochód. Na pewno wygodniej niż BMW 39. No też inaczej się siedzi, to też jest drugie. Co tu mogę więcej mówić? No schowek jest też dosyć, dosyć, dosyć duży. Te sterowanie jest... Trzeba się przyzwyczaić. A i oczywiście, jak ktoś nie widział, wbijanie wstecznego. Wsteczny w Mercedesie mamy i do tyłu. Czyli normalnie jedynkę mamy do przodu, dwójkę tak, a jak chcemy rzucić wsteczny, musimy tą wajchę nie na dół, czy tak do tyłu w Volkswagenie, czy tam w BMW musimy mocniej tutaj, a tu trzeba dźwignąć, cyk i do tyłu. I mamy wsteczny wbity. Powiem Wam, no też fotele, szacun dla nich, no są wiadomo gdzieś tam przybrudzone i tak dalej, ale nie są powycierane. Także jeszcze pokażę fotel od kierowcy. Siada się, wysiada, ok. Szkoda, że te samochody tak rdzewieją. No, to jest jeden mankament tych samochodów. No i ten ręczny trzeba się przyzwyczaić i mówię, no wsteczny, tak samo. Jak ktoś nie jeździł Mercedesem, no to ten wsteczny jest inaczej, dziwnie. Dobra, idziemy do tyłu. No. I tu też miejsca dosyć dużo jest. Powiem szczerze, że naprawdę jest dużo miejsca. Chociaż kanapa jest nieprzyczepiona. Trzeba by ją założyć, ale się siedzi wygodnie, wpadłem. No nawiewy, fotel jest dosyć mocno odsunięty, ale miejsca jest dużo. Patrzcie, pod sufitka nie odchodzi.
O, te zagłówki. Zaraz pokażę, jak działają. Super sprawa jest. Lubię ten bajerek. Stawiamy. Jeden, drugi. Zagłówki stoją. I tam na desce mamy przycisk do chowania zagłówków. Ale to za chwilę się pobawimy. Podłokietnik oczywiście. Cup holdery. Myślę, że kawę tam ze stacji benzynowej bez problemu by tu utrzymało. No kieszonki, no mówię, wyposażenie mogliśmy mieć naprawdę przeróżne. Przeróżne. No i nie po to też ten Mercedes jeździł, nie akurat ten, ale taki Mercedes jeździł na taksówkę. A co ciekawą rzeczą jest z taksówkami, to że taksówki były dużo lepiej wykonane, materiały na siedzeniach, one nie są tak powycierane, one robiły bez problemu milion kilometrów, tam dla nich było, no było to, żaden to nie był wyczyn, o tak powiem. Alternatory były inne, rozruszniki, które tam odpalane były, no po prostu samochód był dużo twardszy, tak? Ta taksówka wytrzymywała dużo więcej, dużo więcej znosiła. Drzwi ponoć się nawet lepiej zamykały, gdzieś to było twardsze, materiały, z których były wykonane właśnie tapicerka w Mercedesie, tak zwanym budyniu, była dużo lepiej wykonana, z lepszych materiałów, tak? I one były chyba nawet nie były produkowane na tej samej linii, tylko były produkowane na jakiejś tam innej linii, ale to się mogę mylić, gdzieś tam kiedyś to słyszałem. Także słuchajcie, no naprawdę jestem pod wrażenia dla podsufitki. No wiadomo, to są jakieś tam zarysowania gdzieś, lampeczkę mamy, ale no nie opada. I to jest fajną rzeczą. Auto jest 96 rok, ma 27 lat, z tego co liczę. Mamy 2023 i podsufitka jest oryginalna. No jest to fajne, tak? O, patrzcie, można zrobić, tu rysować można i zejdzie. No, ale tak poza tym fajnie, fajnie to jest zrobione, że popsułem coś, ale już wychodzi. Fajnie to jest zrobione. W końcu Mercedes. Pobawimy się zagłówkami teraz. I wiecie co? Nie pokażę Wam, że zagłówki się chowają, bo naciskam i się nie chowają. No, ale musicie mi uwierzyć na słowo, naciskało się tam przycisk i te zagłówki klapły. No tu akurat nie działają. Dobra, tyle z wnętrza. Jesteśmy w bagażniku i patrzcie. Jak na taki duży samochód, ten bagażnik ma około, słuchajcie, tam 90, tam z 5 centymetrów. Myślałem, że ma więcej. W którym to aucie? W E39 było? 100? 120? Chyba w BMW było. Na 120 może przesadziłem. Ale na szerokość oczywiście tutaj, o, we wnęki, no to jest tam 140, z groszem będzie 145, tak? No butla standardowo wsadziłem, 3 tak, 2 wejdą, 5 butli załadujemy. Jedną na drugą już chyba nam nie wejdzie. Pod spodem oczywiście jest butla, pełnowymiarowe koło było, jest teraz butla z gazem.
do tego Mercedesa. Także bagażnik jest dosyć duży, chociaż myślałem, że będzie głębszy, nie? Ale wlot jest dosyć taki mi się wydaje, chociaż może się mylę, może takie złudzenie robi. Klapa jest dosyć duża, oczywiście trójkącik mamy. No oczywiście jak to klapa w Mercedesie. Rdza. Mówię, na temat rdzy to pewnie wszędzie gdzieś to widać. Te lampy mi się podobają, patrzcie. Teraz tak patrzę. Fajnie to wygląda. No oczywiście tu mamy hak. Na haku on ma coś koło 1,5 tony, także dosyć dużą przyczepę możemy sobie zapiąć, tak? Kurczę, no chyba dosłownie ma gdzieś jakoś tam coś 1,5 tony, także to też jest ważne, jeżeli chcemy ciągnąć przyczepę, możecie rozważyć Mercedesa W210, oczywiście do ciągnięcia przyczepy. No co, tyle z bagażnika. Pojemność bagażnika w sedanie 500 litrów, w kombiku 600. Tyle z bagażnika. Słuchajcie, mamy też konkurs, w którym do wygrania jest olej, na przykład do takiego Mercedesa, olej oraz filtry. A pytanie brzmi, jaki będzie ostatni samochód z serii auta do 10 tysięcy złotych? Podpowiedź będzie małe, trzydrzwiowe, silnik poniżej 1,5, koni niewiele, także zgadujcie, piszcie na mailach, już są tam jakieś odpowiedzi. Jedna osoba prawie trafiła, prawie, była blisko, model obok. Także można wysłać 3 auta. Jedno z tych trzech. I w ostatnim odcinku marca rozstrzygniemy konkurs, kto wygrał. Także chodźcie, piszcie, a oczywiście warunkami musicie subskrybować kanał i zrobić kalkulację Mubi. Nie musicie wykupić ubezpieczenia, po prostu zrobić, wysłać screena, żeście coś takiego zrobili. I tyle. Także wchodźcie, maila macie, tu Wam się wyświetla, na którego wysyłajcie. I również maila też macie w opisie. Podsumujmy. Dla kogo, po co, na co, czy warto? Uważam, że warto kupić takiego Mercedesa. Jest naprawdę wygodnym samochodem. Spalanie gazu przy spokojnej jeździe z tym dwulitrowym, 136-konnym silnikiem około 10 litrów, także to nie ma dużo. Mamy fajny, wygodny samochód i co jest jeszcze fajne w tym aucie, że zwrotność tego samochodu, skręt kół jest naprawdę masakryczny. Bardzo duży, znaczy bardzo duży. Mały promień, jakby to powiedzieć. Mało miejsca potrzebujemy do zawrócenia, o tak. W jakiejś tam na dwupasmówce nie za szeroki jesteśmy w stanie zawrócić bez problemu. Ma to naprawdę fajny, szeroki skręt. Czy mi się podoba? Podoba mi się dlatego, że lubię właśnie takie już klasyki, jakby nie patrząc, on ma przeszło 25 lat, także podoba mi się, jest naprawdę wygodny samochód. Kto nigdy nie jeździł Mercedesem, żadnym, a jeździł nawet współczesnymi samochodami. Powiem wam, współczesne Mercedesy z roku 2015, no wiadomo, to dla nas są już nawet nowe, dla kogoś mogą być już stare, ośmioletnie, nie są tak wygodne, E-klasa na przykład, ta nowa, nowsza dużo, niż ta. 211 już nie jest taka fajna, kanapowata jak to. Naprawdę fajny, wygodny samochód. Słuchajcie, no każdy by chciał gdzieś tą 124. Kiedyś była beczka.
Teraz mamy E-klasę, możemy mieć za 5000, 7. Tych najtańszych egzemplarzy bym nie kupywał może, no bo są naprawdę skorodowane, tak? Ten też ma rdzy dosyć dużo na sobie, ale jeszcze nie jest źle, tak? Także jeszcze się w miarę kupy trzyma, no te drzwi to się wszystko jeszcze jakoś zamyka, nie połamało się, także no to dobrze działa, jeszcze jest cały zwarty. Co mogę więcej powiedzieć? Tyle w dzisiejszym odcinku. Także pamiętajcie, łapka w górę, subskrypcję, komentarz. Widzimy się za tydzień w kolejnym odcinku. I oczywiście zapraszamy na środowe odcinki w wersji Wojtas podróżuje wygodnie. Myślę, że Wam się ostatnie odcinki podobały. Teraz w środę znowu inny, też ciekawy samochód będzie. Inny niż tamte dwa poprzednie. I oczywiście na piątkowe szoty i też piszcie w komentarzach, co byście chcieli za szoty, co bym miał Wam pokazać. Niewiele umiem, także też nie wymyślajcie, żebym Wam pokazał, no ale jak coś chcecie, żebym dla Was zrobił w szocie.
Till I get up, time is barely on our side.
To tyle. Także do następnego. Cześć!
I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands.